Minęła godzina dwunasta. Witamy Państwa w tym szczególnym dla nas, Polaków, dniu. To właśnie dziś w Zespole Szkół numer trzy imienia Władysława Grabskiego w Kutnie chcemy uczcić odzyskanie przez Polskę niepodległości. Niestety, ze względu na sytuację epidemiologiczną w kraju, nie możemy spotkać się tak, jak to miało miejsce zazwyczaj, całą społecznością uczniowską. Z tej okazji chcemy wyemitować dla Państwa specjalną prezentację, która opowiada o polskich drogach ku niepodległości. W wyniku agresywnej polityki Rosji, Prus, Austrii i rodzimej zdrady w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku zostało unicestwione jedno z największych państw Europy, Pierwsza Rzeczpospolita. Podpisanej przez mocarstwa rozbiorowej konwencji petersburskiej z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku znalazło się stwierdzenie, że sygnatariusze układu nigdy nie dopuszczą, by nazwa Królestwo Polskie kiedykolwiek powróciła na mapę świata. Przez ten trwający sto dwadzieścia trzy lata okres niewoli nie zabrakło chęci zrzucenia obcego jarzma i odbudowy państwa. Rozpoczęła się długa walka o wskrzeszenie Polski. Do niepodległości prowadziło wiele dróg. Biegły one niejako równolegle, ale wiodły do jednego celu, momentu, w którym zjednoczony, nowoczesny naród polski zerwie kajdany. Część Polaków poszła krwawym szlakiem, wybierając walkę orężną z zaborcami. Już po drugim rozbiorze Polacy wszczęli pierwsze powstanie pod wodzą Tadeusza Kościuszki. Do walki obok szlachty i mieszczan stanęła również część chłopów, wykazując się męstwem pod Racławicami. Insurekcja uratowała co prawda rewolucyjną Francję, ale nie zdołała ocalić Polski. Rewolucyjna, a następnie napoleońska Francja toczyła wojny z ciemiężycielami Polski. Dlatego tysiące ochotników zasilały szeregi legionów we Włoszech pod naczelnym dowództwem Jana Henryka Dąbrowskiego u boku Napoleona. Pozostawiły po sobie słowa nadziei w tekście późniejszego hymnu narodowego, pieśni Legionów Polskich we Włoszech. Jeszcze Polska nie umarła, póki my żyjemy. Nadziei, która towarzyszyła kolejnym polskim zmaganiom orężnym.
Polacy kolejny raz uwierzyli cesarzowi Francuzów i na wezwanie generała Dąbrowskiego szybko utworzyli wojsko, które posiłkowało Francję w walce przeciw Prusakom. Na wyzwolonych terenach utworzono namiastkę państwa, którego Napoleon nie zgodził się nazwać polskim, a jedynie Księstwem Warszawskim. Posiłkujący armię francuską polscy lekkokonni okryli się sławą, zdobywając wąwóz Somosierra w Hiszpanii. Armia księstwa pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego nie tylko podbiła wojska austriackie pod Raszynem, ale też samodzielnie wyzwoliła część ziem polskich pod zaborem austriackim. Polacy potrafili zwyciężać. Około sto tysięcy żołnierzy wzięło udział w wyprawie Napoleona na Rosję, wierząc, że przyniesie ona odbudowę Rzeczypospolitej w granicach przedrozbiorowych. Polakom opłaciło się trwać przy cesarzu Francuzów do końca, pomimo jego ostatecznej klęski oraz śmierci dwóch trzecich naszych żołnierzy. Zwycięskie mocarstwa nie mogły nie zauważyć polskiego wysiłku wojennego. Dlatego też zgodziły się na Kongresie Wiedeńskim utworzyć Królestwo Polskie. Na mapę Europy wróciła nazwa Polska, choć w bardzo ograniczonej postaci.
Wolności Polakom nie przyniosło również powstanie listopadowe. Mimo wielu zwycięstw odniesionych przez świetnie wyszkoloną armię królestwa z o wiele liczniejszymi wojskami rosyjskimi. W czasie powstania Sejm uchwalił ustawę o barwach narodowych, która jest aktualna do dziś. W tamtym doniosłym czasie powstała pieśń Warszawianka, dzięki której nie umarła nadzieja u następnych pokoleń. To dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. Następne zrywy, powstanie krakowskie i Wiosna Ludów, nie przyniosły także niestety odrodzenia Polski.
Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia był. W tęczę Franków orzeł biały, patrząc rok swój w niebo wzbił. Słońcem lipca podniecony, głowa na nas górnych stron. Powstań Polsko, stróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodą Polsko, żyj. Takim hasłem swej podniety, trąbo nasza wrogom drzwi, trąbo nasza wrogom drzwi. Oż Polaku bój zacięty, ulec musi dumny car. Pokaż niemu pierścień święty, nie urękły Polek dar. Niech godłość lubów drogi, wrogom naszym wróży trud. Niech wiosnane poja srogi, nas wolnością świadczy ślub. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodą Polsko, żyj. Takim hasłem swej podniety, trąbo nasza wrogom drzwi, trąbo nasza
O wskrzeszenie ojczyzny walczyło następne pokolenie Polaków, wykrwawiając się w najdłuższym zrywie narodowym dziewiętnastego wieku, powstaniu styczniowym. Zakończyło się ono klęską i przyniosło nasilenie represji. Uczyniono jednak kolejny krok na drodze do niepodległości, jakim było pełne uwłaszczenie chłopów. Uwolnieni polscy chłopi, stopniowo uświadamiani, stawali się obok ziemian, inteligentów i rodzącego się proletariatu przemysłowego integralną częścią nowoczesnego narodu polskiego. Wkrótce polski chłop potwierdził, że już jest w pełni świadomym Polakiem. Podczas rewolucji, która trwała w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset siódmego, w Królestwie Polskim domagał się od carskiego rządu powrotu języka polskiego do szkół i urzędów gminnych. Natomiast polscy robotnicy organizowani przez niepodległościowy odłam Polskiej Partii Socjalistycznej walkę na barykadach przeciwko rosyjskiej żandarmerii i wojsku traktowali jako kolejne powstanie przeciwko zaborcy. Podejmowane przez cztery pokolenia rodaków próby odzyskania niepodległości nie mogły zakończyć się powodzeniem, dopóki zaborcy współdziałali przeciw ich dążeniom niepodległościowych. Sytuacja zmieniła się, gdy państwa zaborcze znalazły się w przeciwstawnych blokach polityczno-wojskowych. Polacy, mając nadzieję na wypłynięcie sprawy polskiej na arenie międzynarodowej, postawili na różne kierunki działania. Dla jednych najlepszym wyjściem wydawało się zwycięstwo Rosjan i sprzymierzonych z nią państw zachodnich nad Niemcami i Austro-Węgrami. Innym odłam społeczeństwa życzył zwycięstwa Austriakom i Niemcom nad Rosją. Do taktycznych zwolenników współpracy z monarchią habsburską należał Józef Piłsudski. Przed wojną skupiał się na szkoleniu kadr przyszłego Wojska Polskiego, patriotycznej młodzieży w związkach strzeleckich. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku spod krakowskich oleandrów wyruszyła pierwsza kompania kadrowa, wyodrębniona z członków związków i drużyn strzeleckich uznających komendę przyszłego naczelnika państwa. Przekroczyła ona granice królestwa, aby budzić Polskę do zmartwychwstania. Akcja ta zakończyła się jednak fiaskiem.
Niezrażony niepowodzeniem Piłsudski, dzięki poparciu konsekwentnych polityków przystąpił do współtworzenia legionów, których zadaniem miała być walka z armią rosyjską. Z Legionu Zachodniego wyodrębniono trzy brygady. Pierwszą z nich dowodził przyszły marszałek Polski. Legiony walczące po stronie rosyjskiej z dużo mniejszym powodzeniem tworzyli również narodowi demokraci. Większe jednostki zaczęły powstawać dopiero po wybuchu rewolucji ludowej w Rosji. Za zgodą rządu tymczasowego utworzono wtedy trzy korpusy wschodnie i kilka dywizji strzeleckich. W pierwszych latach Wielkiej Wojny niewiele działo się w kwestii polskiej. Przełom nastąpił wraz z wydaniem przez generalnych gubernatorów okupowanego Królestwa Polskiego aktu piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku w imieniu cesarzy niemieckiego i austriackiego, zapowiadającego utworzenie niezależnego Królestwa Polskiego. Akt ten zakończył zmowę milczenia mocarstw w sprawie polskiej. Odpowiedzią na deklarację państw centralnych była odezwa rządu tymczasowego, przyznająca Polsce prawo do niepodległości, ale w unii militarnej z Rosją. Zachęcona stanowiskiem sojuszniczki Francji, zezwoliła w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku na formowanie Armii Polskiej. Jej naczelnym dowódcą po wyjeździe z Rosji został generał Józef Haller. Wkrótce państwa Ententy uznały Komitet Narodowy Polski pod prezesurą Romana Dmowskiego za oficjalne przedstawicielstwo polskie. Do niepodległości prowadziły też inne drogi. Od lat czterdziestych dziewiętnastego wieku w Wielkim Księstwie Poznańskim realizowany był program pracy organicznej, podjęty później przez pozytywistów warszawskich. Jego celem miało być pomnożenie zamożności ekonomicznej społeczeństwa polskiego, podniesienia jego poziomu cywilizacyjnego, aby Polacy zdolni byli do konkurowania z zaborcami. Natomiast w ramach programu Pracy u podstaw krzewiono świadomość narodową wśród ludu. Walczono z analfabetyzmem, zakładano szkoły z polskim językiem wykładowym.
Niezwykle ważną rolę w utrzymaniu tożsamości narodowej pełniła kultura. Dzieła polskich poetów romantycznych, pisarzy pozytywistycznych, kompozytorów, malarzy kształtowały postawy patriotyczne, krzepiły serca, podtrzymywały ducha narodu pozbawionego własnego państwa. W końcu nadszedł upragniony dzień, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W tym dniu uwolniony przez uczestników rewolucji listopadowej w drugiej Rzeszy Józef Piłsudski otrzymał z rąk powołanej przez okupanta niemieckiego Rady Regencyjnej władzę nad polskim wojskiem. W tym samym czasie zakończyła się również Wielka Wojna. Marsz, który różnymi drogami przeszło pięć pokoleń Polaków, zakończył się na stacji Niepodległość. O odrodzeniu państwa polskiego po pierwszej wojnie światowej zdecydowało wiele czynników zewnętrznych. Pogrążenie Rosji w wojnie domowej, poparcie Ententy dla polskich dążeń niepodległościowych, klęska wszystkich trzech zaborców, jak również wewnętrznych, rozkład armii okupowanych i determinacja społeczeństwa w rozbrajaniu zaborców i tworzenia lokalnych ośrodków władzy. Jak napisał poeta, Polska przestała być już niewolnicą. Polacy mogli sami decydować o swoim losie, żyjąc w upragnionej i wymarzonej Rzeczypospolitej.